Nasz zespół powstał w dwa tysiące dwunastym roku z inicjatywy dwóch pań, które sobie pomyślały, że powstanie zespół, w którym panie będą śpiewać białym głosem. Tak było, ale nie udało się. Powstał zespół ŚpiewajMi. Śpiewamy na głosy. Próbowaliśmy na początku śpiewać białym głosem, ale jakoś koleżanka, która to robiła najlepiej, odeszła, zmieniła miejsce zamieszkania i od tej pory śpiewamy na głosy ludowe, wesołe, pieśniarne, religijne pieśni patriotyczne. Ale ten zespół powstał właśnie dzięki dwóm paniom. To jest dzięki pani wójt Krystynie Pławskiej, którą serdecznie witamy, i dzięki Monice Wilk, której tutaj nie ma, ale właśnie, właśnie ona śpiewała białym głosem.
Od samego początku kierownikiem artystycznym i zarazem instruktorem do dnia dzisiejszego nieprzerwanie jest pan Jan Piśko. Nazwa zespołu ŚpiewajMi powstała spontanicznie, jak mówili jej członkowie, przed pierwszym występem. Zespół zadebiutował pierwszego lutego dwa tysiące trzynastego roku na pierwszym przeglądzie kolęd i pastorałek w Bogdańcu, który zorganizował obecny tutaj chór Jagienki. W pierwszym występie uczestniczyło sześć pań. Pani Anna Demczyszyn, Bożena Arkit, Elżbieta Jedynak, Ewa Zenelt, Małgorzata Rex i Monika Wilk. A pan Jan Piśko akompaniował, grając na akordeonie.
Listeczku z jaworem, nie wpadaj do wora, do wora, do wora, do woreczka. Z tamtej strony jeziora stoi lipka zielona, a na tej lipce, na tej zielonej trzy ptaszkowie śpiewają. A na tej lipce, na tej zielonej trzy ptaszkowie śpiewają. Polski pasła, wesoło śpiewała, chociaż była bardzo, bardzo mała. Z wolnych manów, jaki sobie miło, tak dzieciństwo wesoło spędziła. Wiosneczka moja, rodzinna ziemica, wiosneczka moja, jak różnica, wiosneczka moja, jakże ulubiona, wiosneczka moja. Wiosna śpiąca powstała, teraz ja się w chłopcu zakochała. Ej, hopa, cupa, hopa, cupa, tata chłopcu do ucha. Ej, łaskawo mojego. Ej, serduszka mego. Hopa, cupa, hopa, cupa. Jasio koń moim, Kasia wodę brała, Jaśka się na mamę, żeby wędrowała. Jasio koń moim, Kasia wodę brała, Jaśka się na mamę, żeby wędrowała. Wędrowali razem ze dwadzieścia mili, na się spoglądali, słowa nie mówili. Wędrowali razem ze dwadzieścia mili, na się spoglądali, słowa nie mówili. Wreszcie przemówiła do swojego Jasia, oj Jasiu kochany, gdzie rodzina nasza?
W moim ogródeczku rośnie różyczka, na kuni Maniusiu mego kunicka.
Nie chcę, nie napoję, bo się kunia boję, bo się kunia boję, bo mnie jeszcze poda. Nie chcę, nie napoję, bo się kunia boję, bo się
Drodzy Państwo, dzisiaj wystąpił przed Państwem wspaniały zespół ŚpiewajMi. Brawo jeszcze raz za piękny koncert. Zespół ŚpiewajMi w składzie: Małgorzata Rex, wokal, Anna Opora, wokal, Elżbieta Jedynak, wokal, wokal oczywiście, Bożena Arkit, wokal, Ewa Zenelt, wokal, Katarzyna Malinowska, wokal, Jan Piśko, akordeon i śpiew, Anna Deptuła, mandolina i śpiew, Anna Świętek, mandolina i śpiew, Krzysztof Buler, kontrabas i gitara basowa, Hubert Rex, gitara i śpiew, Krzysztof Miraziński, klarnet i flet. Oraz Eugeniusz Mroczkowski, akordeon i bęben. Nie mogła dzisiaj być obecna Jolanta Lewandowicz i Jakub Opora, których serdecznie pozdrawiamy.
I brawami nagradzamy.
Dziękujemy wspaniałemu zespołowi za udany koncert.
Ja w imieniu tego zespołu naszego ŚpiewajMi, wszystkich dziewcząt, wszystkich panów, którzy tutaj są, chcemy podziękować trzem osobom, które przyczyniły się do tego, że tu jesteśmy, że śpiewamy, że chcemy się bawić, proszę Państwa, tym śpiewem, bo to nie obowiązek, to po prostu zabawa. Chcemy się spotykać, występować, koncertować dla Państwa i się cieszymy, że przyszliście, jesteście tutaj razem z nami. Więc pierwszą taką osobą jest pani wójt, oczywiście Krystyna Płaska.
Specjalnie sobie wyszłam, nie? Taki był scenariusz. Tak mrugnęłyśmy do siebie, Kryśka wychodź, to wyszłam, jestem.
Przeczytam tylko kawałeczek. Dziękujemy za każde dobre słowo, życzliwość i stwarzanie nam sprzyjających warunków do tworzenia historii i tradycji naszej ukochanej gminy.
Teraz się kręci łezka, a potem coś powiem.
Dziękuję, pani wójt. Jeszcze oczywiście taki jubileusz, no to trzeba podziękować tej osobie, która muzykuje z nami, która wytrzymuje przeróżne sytuacje. To nasz instruktor i kierownik muzyczny, to Jan Piśko. Janku, dziesięć lat, gdzie większość to kobiety i baby, że tak powiem. Dziękujemy za to, że stwarzasz nam warunki do rozwoju artystycznego. Twoje zamiłowanie do muzyki i śpiewu pozwala nam się rozwijać. A owocem tego rozwoju są właśnie koncerty i nasz dorobek artystyczny. Dziękujemy i chcemy jeszcze przynajmniej dziesięć, potem dziesięć, potem dziesięć, a potem następne dziesięć lat. Dziewczęta, proszę wycałować naszego pana kierownika. Jedna. Jeszcze chcę podziękować pani Ani Durbajło, że się odważyła nas tutaj przyjąć, że, że okazała się pomocą we wszystkim, co tutaj zdziałaliśmy wspólnie. Dziękuję i życzę pani Aniu dalszych sukcesów i takiej owocnej współpracy jak z nami, z każdym, kto tutaj przyjdzie.
Jest taka piękna, złota myśl o muzyce, która mówi, że obcowanie z muzyką i śpiewem
To ma bardzo silny wpływ na człowieka, ponieważ wzbogaca jego duszę i serce, upowszechnia wiedzę o tym, co się kiedyś z pieśnią działo, sprawia, że człowiek jest bardziej wrażliwy. No i myślę, że dzisiejsze wydarzenie jest typowym znakiem równości między rzeczywistością a tym, co ta myśl przenosi. Bo kochani, od dziesięciu lat właśnie to czynicie. Uwrażliwiacie, macie wpływ na naszą radość, na nasz mózg, serce i wszystko, co jest nam bliskie. Za to wam dziękujemy, a powiem więcej. Tak sobie myślałam dzisiaj rano, że jakbym tak miała was porównać do jakiegoś zdarzenia, to porównałabym do pięknego statku, który płynie po niwie muzyki, po to, żeby co trochę zawinąć do statku, do jakiegoś portu i tam zostawić niezapomniane, cudowne wzruszenia. I za te wzruszenia, czy one są za przyczyną imprez takich środowiskowych, czy uroczystości patriotycznych, czy gminnych, czy nawet takich, jakie przywołałyście, przywołaliście wszyscy w ostatnim swojej pieśni, tych pogrzebowych, tych, kiedy żegnamy bliskie nam osoby, też jesteście z nami. Dziękuję. Dziękuję za każdy dzień, za setki prób, za setki porzuconych godzin dla rodziny i wyjazdów, za to, że jest o was głośno nawet za granicą, u naszych partnerów, którzy sobie nie wyobrażają, jak można jakąkolwiek uroczystość ważną przeprowadzić bez obecności ŚpiewajMi albo Jagienek, które też tutaj są. Jesteście wszędzie, jesteście zawsze, za to was kochamy, podziwiamy i szanujemy. Za to zaangażowanie, za to poświęcenie tego czasu i za to, jak pięknie prezentujecie utwory muzyczne. Słowa ulicy.
Żyją nam sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam.